Dobra, trzeba sprawdzić, co tam u tych koni. No i otwarte. Okej, w stajni jest w sumie nawet czysto.
Ach, znowu ona.
O, co u ciebie, pianissima?
Ta, co myśli, że ją rozumiem.
Idziemy dzisiaj w teren.
No nie no, tylko nie to. Masz farta, bo ty się możesz chociaż trochę poruszać, a nas nawet nie widać.
Zgadzam się z fryzami. Ja również. Poczekaj chwilkę, pójdę po sprzęt.
Nareszcie mam.
Chodź, pianissima, wychodzimy. Dobry konik.
Ej, łapy precz.
Świetnie, skończone. Okej, pianissima, chodźmy.
Ej, a ona tak codziennie nie zamyka tej stajni? No, zazwyczaj zamyka. No to jakiś wyjątkowy dzień. Może sobie wyjdziemy, nie wiem, poskubać trawę czy coś.
No w sumie z chęcią, tylko jak stąd wyjść?
No trzeba by było otworzyć boks.
Ale nie mamy rąk ani palców.
No i właśnie w tym problem. A może po prostu to wyważymy? Boże, co my jesteśmy głupi. Faktycznie, możemy to wyważyć.
Zrobione, teraz wy. Okej, wydostałyśmy się.
A gdzie fryzy?
Fryzy?
My zostaniemy w stajni.
Jak chcecie, żałujcie.
Ej, a zastanawiałyście się może, co teraz? Myślałam, że ty będziesz miał jakiś plan. Ach, no niestety nie mam. A może... Nie! Okej, okej.
Wracajmy. Już i tak nie zostało nic do roboty. Zgadzam się z Selen.
No to chodźmy.
Zły sen to tylko zły sen. Żadne konie nie uciekły. Nie, nie, nie. Te boksy to tylko moja wymyślona wyobraźnia. Oho, a to co? Taka wściekła?
Wydaje mi się, że mogło chodzić o nas.
O Boże. Raz, dwa, trzy i cztery. Wszyscy są. O mój Boże. No, widzę, że jakieś wagary.
To nie były wagary. Chciałyśmy tylko rozprostować nogi, prawda?
Potwierdzam. Muszę mów, ja swoje wiem. Boże, jak ja się cieszę, że już wszystko jest w normie.